W poprzednim odcinku próbowaliśmy bić rangę, jaką była Platyna dwa, co na szczęście nam się udało. Dzisiaj natomiast zrobimy duży krok do przodu, ponieważ wraz z Ruby kropka P L będziemy testować nasze siły na diamencie. Zapinamy pasy, ponieważ ten film to absolutna kinematografia, jako iż Ruby kropka P L jest freestylerem, a o tym już się przekonacie w filmie. Witam was, widzowie, serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać z Ruby kropka P L, możesz się przywitać.
It's Quandale Dingle here.
I ogólnie od ostatniego odcinka, tak jak w poprzednim, zrobiłem bardzo, ale to bardzo dużo progresu, ponieważ na poprzednim odcinku zaczynaliśmy z Platyną jeden dywizją trzecią, a w dzisiejszym zaczynamy aż z Platyną trzy dywizją trzecią. Naprawdę, nie pytajcie mnie, jak to się stało, nie mam pojęcia. Dobra widzowie, no to nam nie pozostaje nic innego, tylko kiłować gierkę. E, dobra, followuj może.
Zostaję na bramie.
E, ogólnie widzowie, chciałbym wam przypomnieć o moim najpiękniejszym e, Discordzie, ponieważ mamy...
Wezmę setkę. Pod słońcem muszę dodać.
Tak, tak, pod słońcem.
Najlepszym serwerze pod słońcem.
<laughs> Płatna reklama. Ruby kropka P L coś gotuje w powietrzu i ja pierdzielę, ja się wylałem teraz. Jezu, co on robi na tej platynie? Tak, chłopie... On się tak próbuje przeze mnie przebić. Brawo, nice. Jakby co, to ja będę mid. Dobra, spróbuję.
To on ci podał.
A ja też mu podałem. Ja sobie zbieram setę.
W Ping Ponga zagraliście.
Graj sam, graj sam. Dobra. Ich. Dobra, nie ma go. Wybij, wybij to sobie na spokojnie, nie ma ich tam. Oj, sorry, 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 naprawdę. Sorry, nie chciałem ci tej sety zabierać.
Dobra, masz tam na drugi kraniec boiska. Ja, ja
No, masz tam, masz tam następną. Oj, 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 oj. Brawo! Nice save. Lecisz, lecisz. Nie, nie! Ale to byłby strzał.
Dosłownie Ruby kropka P L.
No, to byłby taki czterdzieści pięć flick, jakby to wpadło. Bardziej to ja mam dekal Rubiego, ale no wiesz. <laughs> Okej, udało mi się. I no tak, tak jak już mówiłem, widzowie, chciałbym wam serdecznie przypomnieć o moim nowym Discordzie.
Nice.
O Jezu, ale wylew. Wiesz, brawo. Yy, no i co? I ogólnie chciałem... Yy, co ja gadam? Nie.
Oj, chyba się troszkę zagadałeś.
No, zagadałem się niestety.
Brat ma tą eksplozję z, z Kongiem, z tego, z Godzilli.
Tak, z King Kongiem. Ale ona jakoś ładna nie jest. Podoba mi się.
Klasyczna jest najlepsza.
Tak, klasyczna. No albo klasyczna, albo jakieś odliczanie, albo no, wiesz, jakiś Dueling Dragons. Dobra, pięćdziesiąt.
To są platyny i lecą na każde piłki, to ja nie, nie rozumiem.
Dobra. Zagrałem na challenge'a, wiesz? Uch, dobra, ja sobie wezmę setkę. Może to sobie przejmę. Masz pasa. Nie! Nie! Ruby! Uff.
Co ja robię? Ja ich fejkuję wylewaniem się. No nie.
Troszkę za mocno.
No niestety. Dobra, podejdź, podejdź, podejdź.
Odejdź tutaj.
Albo ja podjadę. Sorry, że cię kopnąłem troszkę.
Nice.
Dobra. Weźmiesz? Ja go bumpnąłem. Weź, weź, ja będę last. Brawo. Podskoczyć? Wiesz co, zaryzykuję.
Sobie mam do ciebie. Nice.
Okej. Sorry. Oh, sorry, sorry, my bad. My bad. Bierz, bierz, bierz. Nie, nie, dobra, zostawiłem ci. Setka też sobie weź. Brawo. Dobra. Podaj. Strzelaj.
Ru- Jakie kery?
Nice! Ty, ale carry dostaję. No, masz trzysta tego, masz trzysta wyników więcej ode mnie.
Od golda. Brat jest agentem zero zero zero.
<laughs> Ej, dosłownie, jestem agentem zero zero zero. Dobra, ja sobie wezmę może setkę, spróbuję na pięćdziesiąt zagrać, dobra. Masz to?
Ja tego nie skalentuję, bo jestem lastem.
Dobra. Yy... Nice. Dobra, ja może do tego nie będę rotować. Weźmiesz to? Brawo. Próbuję go jakoś od tyłu, no dobra, no niestety.
Dobra. Sprowokuję go i zabiorę mu boosta spod niego.
Dobra, ja sobie wezmę z naszego... O, o, o! Nie. Ech. Brawo, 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 brawo.
Ne.
Sorry, że ci zabrałem setę. Wylewsko, wylewsko i jeszcze raz wylewsko.
Kurde.
<clears throat> No niestety. Ty, jakoś od ostatniego odcinka się tak zacząłem trochę wylewać teraz, ale no wbiłem T P trzy. To była nasza, to jest nasza gierka o, w sensie moja gierka o dywizję czwartą,
Kurde.
która chyba niestety nie zostanie przez nas wygrana, chyba że sklaczujemy. No nie. Na diamenty takich rzeczy już się nie robi. Nie! Ja pierdzielę. Dobra. Dawaj. Brawo. Dobra, kontrę musimy wyprowadzić. Ogólnie to kilka następnych meczy wygraliśmy, których wam nie pokażę, bo materiał do tego filmu trwa ponad dwie godziny, także uwierzcie, męczyliśmy się wbiciem tego diamenta. Ale możemy przejść do pierwszej i miejmy nadzieję ostatniej gierki o diamenta. Ile mam M M R-a, powiedz mi?
osiemset trzydzieści trzy. Gramy na typów, którzy mają o, od dwadzieścia M M R mniej od nas.
Serio?
No.
Fajnie. Jakie rangi? Nie, prawie ci flip reset wyszedł. Co ty czarujesz w tym powietrzu tą platyną?
O. Idealnie mnie chłop w boosta w, y, W ogóle ja pikuję.
Ja pierdzielę.
Sobie tak.
<laughs> Dobra. Ja sobie stanę na bramce może. Albo podejdę. Pas.
Jakieś gówno.
No nie. Czemu on gra? Czy on gra break breakoutem? Mi się wydaje, że on gra breakoutem.
Dobra.
Uch.
Nice, nice.
Brawo.
Sorry.
Dobra, oni ci to oddali za free. Ja sobie wezmę setę.
Nie kuknę tego, zostawiam to.
Ja zaryzykowałem, ale on, oni chyba i tak z tego kontry nie wyprowadzą.
Prowadzą.
No dobra, trudno, zdarza się. Niestety tą grę przegraliśmy, lecz przechodzimy do drugiej próby wbicia diamenta. A ile mamy M R-ów? Hmm?
osiemset trzydzieści trzy.
Ile?
osiemset trzydzieści trzy.
No to na pewno gierkę o diamenta. Oj, sorry, my bad, my bad.
dwa, trzydzieści pięć.
My bad. Nice shot. Jakie to są te? Jakie to są rangi?
Platyna trzy i diament jeden.
<gasps> Po prostu jakoś dzisiaj się bardzo wylewam.
No, śpisz na tym boisku. No, jak on fejkuje, no nie wytrzymam. On ma diamenta jeden, a normalnie jest tak słaby.
Ja nie wiem, dzisiaj mam jakiś słabszy dzień, jeśli chodzi o Rocket League. Jest.
Aha. Może?
Nie chciałem ryzykować, sorry.
Woda.
Brawo.
O.
Co? Nie, chłopie, ale że w gierce o diamenta takie rzeczy ludzie robią?
Kurwa. Dawaj, walnij to szybko. Zbiorę to.
No nie, chciałem ci pasnąć. Nice pass. Jestem tragiczny.
Dobra, już.
Widzisz, coś tam na obronie umiem. Tylko że jak są właśnie takie łatwe piłki! O, to się wylewam.
Kurde, ktoś do mnie dzwoni, jakiś obcy numer.
To odbierz i powiedz, że się je w dół. Sorry. Chyba za to nie dostanę podania. No dobra, my bad. Ty sobie weź setę na spokojnie. Ja to przejmę może? Dobra. Brawo. Ale ty robisz czary mary. Ja jestem półżywy, bo mi się spać chce. Przypominam, że jest siedemnasta i ten. I to jest moja gierka od diamenta i chłopie, zaraz ją chyba wygramy. Bo patrząc po strzałach, to my więcej akcji mamy. Ty masz więcej strzałów niż oni razem wzięci. Dawaj, Ruby.
Jezu, no ciągle jakiś obcy numer do mnie wydzwania, no.
Jest!
Jest!
Diament.
Tym właśnie oto sposobem zdobyłem diamenta i nawet dam wam posłuchać, jak się cieszyłem.
A, jest! Nice!
Poza tym chciałem podziękować Morenowi za zrobienie mi miniaturki do filmu. Dziękuję wam za oglądanie do końca, widzowie. Przypominam, że każdy komentarz z hashtag diament dostanie serduszko. No więc co? Dziękuję ponownie za oglądanie i do następnego.